Zaprezentuję Wam ćwiczenie, którym będzie wyciskanie sztangi wąskim chwytem, leżąc na ławce poziomej. Jest to ćwiczenie, które zaangażuje do pracy mięśnie trójgłowe ramion. Przejdźmy do pozycji. Kładziemy się na ławce poziomej, stopy całe przy podłożu w lekkim rozstawieniu, klatka piersiowa wyeksponowana. Chwytamy sztangę na szerokości rozstawu barków osoby trenującej. Chwyt zamknięty, zdejmujemy sztangę z uchwytów i wykonamy powolny ruch ekscentryczny, pamiętając o tym, aby łokcie były jak najbliżej tułowia i opuszczamy sztangę pod klatkę piersiową. Następnie ruch koncentryczny, który jest dynamicznym i wyciskamy sztangę w linii prostopadłej do podłoża. Podstawowymi błędami, które są wykonywane przy tym ćwiczeniu, to zbyt dynamiczne rozciąganie mięśni i odbijanie sztangi od tułowia. Wykonywanie niepełnych powtórzeń, zbyt mocne odwodzenie łokci od tułowia, wykonywanie przeprostów w stawach łokciowym w, koń- w końcowej fazie ruchu koncentrycznego i niezachowywanie poprawnej pozycji, czyli nieutrzymywanie stale spiętych łopatek, przez co włączanie do pracy zbyt mocno mięśni naramiennych. Prawidłowe wykonanie ćwiczenia. Łokcie jak najbliżej tułowia i poprawna dynamika ruchu. Jest to jedno z dominujących ćwiczeń rozbudowujące mięśnie trójgłowe.